Łagodna zima umożliwiła przyspieszenie prac przy instalacji biologicznego utylizowania odpadów. To ostatni etap modernizacji zakładu. Wcześniej rozpoczęto przebudowę urządzeń do mechanicznego przetwarzania śmieci.
Stopień zaawansowania prac wynosi około 15%. W tym momencie wykonywane są ściany w hali przyjmowania i magazynowania odpadów. Częściowo są już wykonane fundamenty pod bioreaktory. Częściowo również zostały wykonane zbiorniki pod wody opadowe.
Budowa instalacji biologicznego unieszkodliwiania odpadów budziła największe obawy wśród osób mieszkających w okolicy. Protesty zakończyły się dopiero po zapewnieniu, że technologia nie będzie uciążliwa dla otoczenia.
Przerób frakcji biologicznej będzie odbywał się w 22 bunkrach żelbetowych, całkowicie zhermetyzowanych. Proces nawiewu powietrza, ujmowania powietrza będzie przechodził przez biofiltr, który będzie neutralizował wszystkie uciążliwe po prostu substancje.
Zastosowanie tak nowoczesnych rozwiązań wymagało większych nakładów. Pieniądze udało się zdobyć dzięki skupieniu wokół projektu modernizacji 28 samorządów. Dotacja to 70% kosztów inwestycji.
Możliwe było pozyskanie dofinansowania ze środków Unii Europejskiej. To w przyszłości na pewno przesądzi o efektywności ekonomicznej efektywności tych rozwiązań i dzięki dotacji ze środków Unii Europejskiej mam nadzieję, że będzie możliwe obniżenie istotnie cen za zagospodarowanie odpadów.
Samorządy, które biorą udział w projekcie, zapłacą mniej za utylizację odpadów. Będzie to możliwe w pierwszym kwartale przyszłego roku po uruchomieniu instalacji biologicznej.